Witam Was na kanale megadyskont.pl. Tym razem pokażę Wam zestaw LEGO City o numerze 60059, a będzie to ciężarówka do transportu drewna. Trzeba zabrać pnie ściętych drzew. To zadanie dla ciężarówki do transportu drewna. Pomóż drwalom pociąć pnie przy użyciu piły mechanicznej, a potem wskocz do kabiny i użyj ramienia dźwigu, aby załadować pnie na platformę. Pamiętaj, aby umocować łańcuchami pnie, zanim drwale wsiądą do ciężarówki i odjadą z ładunkiem. Zestaw zawiera 228 elementów i przeznaczony jest dla dzieci od 5 roku życia. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki drwali. Jeden z nich ma czerwoną czapkę z daszkiem, która ochrania jego głowę. Ma również pomarańczową brodę i brwi. Ubrany jest w koszulę, która jest rozpięta. Na koszuli mamy kieszeń, a także kołnierzyk. I tutaj widzimy skórzany pasek. Drwal ma bordową koszulę i brązowe spodnie. Drugi drwal posiada piłę mechaniczną, a także słuchawki, które zamontowane są na czerwonej czapce z daszkiem. Po zdjęciu czapki widzimy jego pomarańczowe okulary i szeroki uśmiech. Ten drwal ubrany jest w granatową koszulę, w czerwone paski z guziczkami i szare spodnie. Do minifigurek dołączone są akcesoria w postaci łopaty, a także piły elektrycznej. W zestawie mamy również dwie zielone choinki, a także dwa pnie drzew. No i wreszcie ciężarówka, która jest koloru zielonego. Na przodzie ma napis City. Tutaj widzimy cztery światła, dwa przeźroczyste, dwa pomarańczowe, a także rejestrację. Z boku znajdują się dwie naklejki z drzewkami. Na górze mamy taki ruchomy ochronny element, a także ruchome lusterka po bokach i otwierane drzwiczki. A w środku w kabinie mamy kierownicę, dwa miejsca dla pasażerów, a także kubek. Na górze samochodu znajdują się dwa migające światła, a także dwa pomarańczowe zwykłe i jedno czerwone. No i z tyłu znajduje się przyczepa, na której możemy zamontować drewno za pomocą łańcuchów.
Z tyłu mamy również światła, a także haczyki, w których możemy zamontować na przykład łopatę. No i z tyłu mamy duży obracany żółty dźwig, a przy tym dźwigu niebieskie krzesełko i dwie niebieskie dźwignie. Na krzesełku umieszczamy jednego drwala. Będzie on kierował dźwigiem, który jest obracany. Możemy go podnosić, obracać, zakleszczać mu widełki. A teraz spróbujemy pochwycić jeden pień. I montujemy go razem z drugim na przyczepie. Drwale teraz mogą odjechać i przetransportować drewno we wskazane wcześniej im miejsce. Ten i inne pojazdy z kolekcji LEGO City oczywiście możecie kupić na megadyskont.pl. A ja serdecznie zapraszam do odwiedzania nas na Facebooku.